Myślę sobie, że bardzo jest fajnie zacząć od radia, dlatego że jednak radio daje ci taką dużą samodzielność. Em, e, W radiu dużo zależy od ciebie. Jak już jesteś e, w telewizji, to tutaj jest pan operator, pan dźwiękowiec, później jest pan montażysta, no i tak naprawdę nie za dużo zależy od ciebie, tak? Znaczy, ty musisz jakoś działać w teamie. Na początku to jest trudne, jak się nie ma umiejętności, dlatego radio jest fantastyczną formą, żeby zacząć, mam wrażenie. E, I em, też jest taką, uczy zadawać pytań. Dlatego, że w telewizji to jest tak, że okej, ja teraz panu zadaję pytanie, ale moich pytań nie będzie, także proszę odpowiadać pełnym zdaniem. No i w ogóle i dziennikarz jakby e, wie o tym, że może tak naprawdę klecić te pytania jak chce, to może być bez sensu, bo tego nie będzie. A w radiu tak nie jest, przynajmniej kiedyś tak nie było, jak jeszcze właśnie były takie dłuższe formy w publicznym radiu, że mm, wchodziły też pytania, także na, trzeba to było wszystko przemyśleć. Jak chce się zadać pytanie, o czym chce się rozmawiać, mm, co zrobić, jak e, jakiś rozmówca odpowie tak czy tak. W telewizji tego nie ma, przynajmniej we współczesnej telewizji, jeżeli chodzi o newsy, no i takie formy, które, które dominują we współczesnej telewizji. A w radiu to wszystko wtedy było, teraz też trochę jest w publicznym radiu, dlatego mam wrażenie, że radio naprawdę uczy takich solidnych podstaw dziennikarstwa. Gazeta jest oczywiście bardzo pociągająca, bo tutaj też dużo zależy od ciebie. Em, e, W gazecie jest trochę łatwiej, jeżeli chodzi o na przykład dobór rozmówców, prawda? Bo możesz się z kimś kom- skontaktować przez telefon, kto jest na drugim końcu świata, nie potrzebujesz do tego żadnego dźwięku czy obrazka, tak jak w telewizji. E, Możesz też e, rozmawiać z kimś przez e-maila i później tego używać w swoim tekście. Z tym dużo łatwiej ludzie rozmawiają z kimś z gazety, bo mają wtedy pewność, że nie będzie ani jego twarzy, ani jego głosu. No a poza tym też w gazecie jest też e, taka ogromna moc, bo jak już coś jest napisane, to jest napisane. E, I, I my później w radiu czy w telewizji przechwytujemy te informacje i podajemy ją jako też nasze newsy. No ale te newsy bardzo często pochodzą właśnie z gazet.